Siema, z tej strony Brajuuu 12 i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jesteśmy <laughs> dzisiaj odcinek z kamerką. Jesteśmy dzisiaj w Mob Train. Będziemy się zmieniać w nuby. I też speed. Oj. Jaki, oj, sorry was. Będę wam też przestawiał palce, ale dajcie lajka. Tyle lajków dzisiaj ma być. I tyle jest też speeda. O kurde, chyba się zbugowałem. Chyba się muszę zresetować. Słuchajcie, włączyłem kamerkę, bo przeszkadzała wam. Musiałem włączyć kamerkę, bo były te palce i one chyba wam przeszkadzały. Mam speeda 999 898. Jeśli ktoś przeczyta, jaka to jest liczba, to wtedy ten, kto zgadnie, to mu dam serduszko. I jaka to jest liczba, daję wam na 3, 2, 1 przepisanie. 3, 2, 1. I też mam takiego speeda. Ja zawsze tak szybko biegam. W szkole też tak szybko biegam. Wow. 1, 9, 9, 9, 9, 8, 8. Oczywiście wpadliśmy poza mapę. To jest akurat w tej grze jest normalne. W Mob Train. A może chcecie nubki? No dobra, zrespię nuby. Okej, nuby zrespię. Co? A, zapomniałem, że mam innego speeda. Zmienimy na speeda 0. Nie. Chcę speeda 0. No w ogóle nie możemy chodzić. A teraz speed 16. Bardzo przepraszam was. Speed 16. Mam teraz normalnego speeda, tak? Piszę nobs. Niestety jeszcze... Nie, dobra, może tyle nubów nie. Zaraz na razie 10 nubów.
Jej! Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Dajcie lajka i suba okazji. Wtedy będzie odcinek z kamerką. O, tylko że muszę to jakoś ogarnąć ten telefon. I muszę w końcu jakoś zrobić. Bo mi się ciągle ten palce wam przeszkadzają. Słuchajcie. Idziemy w gór, na góry czas. Tylko zmienimy sobie speeda na 100. Biegniemy! Szybko, nubki. Oczywiście one się zbagowały. Zbagowały się. Stop. Biegniemy wszyscy razem. Idealnie. Nie wypadajcie. Mamy 5 nubów na wycieczkę. Prum. Albo zmieniamy sobie speeda na trylion trylionów. Uwielbiam, jak te nuby biegają po całej mapie. Na serio, te nuby mogą biegać po całej mapie. Pierwszy nub wrócił. Drugi nub.
Just let it up.
Nagrywam odcinek.
Przykro mi za późno, nie wiedziałam. Długo już nagrałeś?
No.
No tak. Sorry.
Dobra, jeden. Przepraszam was, ale tam. Dobra, wpisujemy miliard miliardów i wylecimy poza mapę. Słuchajcie, zrobię przerwę i poszukam jakiś symulator. Słuchajcie, jesteśmy w grze Beaner Code Simulator 2. Jakby taką grę. Jakby ja wiem, wcześniej grałem, ale nie pokazywałem tego na odcinku. Ale to już było dawno, już mam tam tyle rzeczy. Aha, nie, bo to jest moje Brajuuu konto. Aha, no tu mam słabe rzeczy.
Ale jeśli chcecie, żebym zagrał na moim innym koncie i żebym wam pokazał, jakie tam mam rzeczy, to zostawcie lajka. Musimy jakiś sellerów zrobić. Kogo by tu zabrać, ale kurde. No przecież mogę sobie kupić dom za 200 tysięcy. Jestem w naprawdę fajnej chacie. Tak myślę, nie? Nie wiem, czy wam się podoba, czy nie. No to napiszcie w komentarzu. Zalajkujcie. Ten kolor jest niebieski, tak? I łapka też musi być też niebieska. Idealnie niebieska. Taka, żeby na serio była niebieska. Naprawdę jest bardzo ważne. Co jest? Nie mogę wam przeczytać, bo nie znam angielskiego. Okej.